Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Może sceneria nie jest najlepsza, no ale już nie jeden parking zwiedzaliśmy podczas modlitwy. Jednym słowem tak samo jest i dzisiaj. A słowo, którym się modlę w podróży, to przyjdź z wykrzyknikiem. Genialna dla mnie jest ta scena, gdzie Piotr patrząc na Jezusa, który idzie po wodzie, zapragnął, by przyjść do niego. No i Jezus mówi, jak chcesz, to przyjdź. I w Ewangelii mamy nawet wykrzyknik w Biblii Tysiąclecia. Jezus mówi: przyjdź. Pomimo tego, że nigdy wcześniej po wodzie nie chodziłeś, pomimo tego, że nie jesteś mną, pomimo tego, że. Masz takie, nie inne ludzkie ograniczenia. Przyjdź. I to słowo bardzo do mnie dotarło, bo ono jest dla mnie takim mocnym zaproszeniem ze strony Jezusa. Jezus staje przede mną i w tej mojej rozchwianej łodzi wątpliwości, wiary, moich grzechów osobistych, mojej mozolnej, nieudolnej często pracy nad sobą, w tym, co mnie ogranicza, w tym, co mogę nazwać moim ograniczeniem. Jezus mówi przyjdź. Ja cię teraz nie rozpytuję z powodu tego, co ci pozwoli iść po wodzie, a co sprawi, że po prostu pójdziesz na dno, tylko przyjdź. Bo ja jestem gwarantem tego, że pomimo tych ograniczeń, pomimo takiego i innego balastu, pomimo takich czy nie innych nieumiejętności, dzięki mnie będziesz mógł iść po wodzie. No i to jest genialne. Przypomniała mi się kiedy taka, taka historia, gdy chodziłem przez trzy lata na początku mojej drogi kapłańskiej w, co, w corocznej ewangelizacji nadmorskiej, którą organizował ksiądz Radek Siwiński. I pamiętam tam taką sytuację, kiedy mówiliśmy o takim doświadczeniu wiary mocnym. No i tak sobie zażartowałem do mikrofonu na plaży, że po wodzie jeszcze nie chodziłem, ale wiele studiów Jezusa już widziałem. A pan, który miał taką wielką piłkę, gdzie płaciło się tam 5 zł, wchodziło się do tej piłki i, i wypychał ją na morze, i można było po wodzie chodzić, mówi: Chodź, spełnię twoje marzenia. Nie trzeba Jezusa, wystarczy 5 zł. No właśnie, Jezus dzisiaj mówi: Nie szukaj faceta z piłką, nie szukaj ludzi, którzy sprawią, że będziesz chodzić po wodzie, nie szukaj. Piątaka, który sprawi, że, że, że przekroczysz swoje słabości bo nie potrzebujesz. Przyjdź po prostu, tak jak jesteś, tak jak stoisz. Przyjdź do mnie, bo ja jestem gwarantem tego, że możesz iść po wodzie. Tego sobie, kochani, Wam życzę. Niech nas błogosławi i szczerze na tę na podróż po wodzie tę podróż niemożliwą. Niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia jutro.